Robert, dupą do nas.
Pani się odsunie. Robert, Robert, popatrz.
Tak jest.
Panie Robercie! Jeszcze!
Było też bardzo szczególne, ponieważ no, ja już miałem końcówkę swojej przygody z reprezentacją. Do tej reprezentacji wchodził i Łukasz, i, i Robert, więc no, taka zmiana pokolenia i tutaj kontynuacja na tej Alei Gwiazd to też jest coś wyjątkowego i w tak szczególnym miejscu, bo jednak jakby nie patrzeć, to jest reprezentacja Polski, to jest stadion narodowy, który jakby no, komponuje się idealnie w, w to i tak jak powiedziałem, no, wyjątkowe miejsce i, i wyjątkowa chwila.
Jako dziecko nigdy gdzieś sobie nie zakładałem tego, że będę grał w reprezentacji. Mogłem później gdzieś spełnić marzenia dziecięce, żeby w tej reprezentacji grać. Dla mnie to było trochę takie niewiarygodne, że, że chłopak z Goczałkowic gdzieś tam jednak przeszedł te wszystkie szczeble i, i w końcu mógł zagrać w pierwszej reprezentacji.
Jestem dumny z tego, że mogłem się znaleźć na Alei Gwiazd z tak wybitnymi postaciami przy takim stadionie, który cały czas chcę reprezentować i cały czas chcę na nim grać. Tym bardziej, że mam nadzieję, że jeszcze trochę tych meczów przede mną, trochę bramek i przede wszystkim zwycięstw naszej reprezentacji na, na, na stadionie.
Stadion ma bardzo dużą objętość, więc miejmy nadzieję, że coraz więcej wybitnych postaci piłki nożnej będzie tutaj miało możliwość i zaszczyt bycia na tej alei, bo to będzie świadczyć o tym, że reprezentacja gra świetnie, że osiąga sukcesy, a nasi piłkarze również.